W 2022 roku aż dwukrotnie zmieniły się zasady podlegania składce zdrowotnej osób pełniących funkcje na podstawie powołania. Od 1 stycznia bieżącego roku osoby powołane do pełnienia funkcji w organach podmiotów prywatnoprawnych lub publicznoprawnych, które otrzymują wynagrodzenie opodatkowane z tego tytułu, powinny być zgłoszone do ubezpieczenia zdrowotnego z kodem 2250. Jeśli jednak są osoby powołane do pełnienia funkcji, ale jednocześnie pełnią funkcję na podstawie umowy o pracę, umowy zlecenie, członkostwa w Radzie Nadzorczej, to z tytułu powołania nie zostaną już dodatkowo objęte ubezpieczeniem zdrowotnym. Od 1 lipca natomiast osoby powołane uzyskujące przychody w rozumieniu artykułu 13 punkt 5 lub 6 ustawy o PIT przestały podlegać obowiązkowo ubezpieczeniu zdrowotnemu, o ile ich przychody roczne z tego tytułu nie przekroczą 6000 zł. Artykuł ten dotyczy osób powołanych do pełnienia funkcji społecznych lub obywatelskich oraz takich osób, którym władza lub administracja państwowa, samorządowa zleciła wykonanie pewnego rodzaju czynności. Jeśli na przykład pani Kowalska została powołana do wykonywania czynności biegłej w postępowaniu sądowym i jej suma wynagrodzeń od początku roku z tego tytułu w październiku wyniosła 6100 zł, to podstawa składki zdrowotnej za październik dla pani Kowalskiej to 100 zł. Jeśli jesteś natomiast prokurentem, to podlegasz obowiązkowo ubezpieczeniu zdrowotnemu bez względu na wysokość wynagrodzenia.